Siemano, gramy mecz taki jak w prawdziwym życiu. Polska-Szwecja, w prawdziwym życiu wygraliśmy 2-0, jedziemy do Kataru. Teraz ja sobie tylko ustawię skład, także widzimy się po cięciu, jak ustawię skład. Okej, ja już robię rozgrzewkę taką przed meczem i zaczynamy. Zaraz będziemy słuchali hymnu obu reprezentacji. Tak. Także sobie posłuchamy hymnu.
Determinację. Jeśli tylko dziś nie zabraknie tego obu drużynom, nie będziemy rozczarowani.
Okej, ja już gram.
Bomba w górę. Gramy.
Także zaczynamy. Poczekajcie, ja sobie tylko kamerę ustawię, lekkie cięcie. Okej, jestem. Gramy. Nie będzie dokładnie widać nic, ale też nie mam jakiegoś
Dokładne dośrodkowanie na dalszy słupek. Niepewnie teraz to zagrywa.
dokładnego.
Chyba chciał to wybić daleko.
Tutaj, dobra.
Mecz mógł nam się zacząć od bardzo szybkiej bramki, gdyby nie ten popis między słupki.
Ich jest potem. Aha, bo dobra. W ogóle takie zmiany zrobiłem, że Jakub Moder zagra zamiast Krychowiak, a nie, dobra, może.
Wybija, ale niedobrze. Przeciwnicy nadal mogą coś z tego zrobić. Sędzia stosuje korzyść. Polacy wciąż przy piłce.
Zamiast tego, Zielińskiego dałem na lewą, a tam
Lewandowski. Milik. I teraz piłka do Arka Milika.
na lewą pomoc, a na ofensywną pomoc dałem Modera.
Czy wykorzysta tę okazję?
Kurde, dobra, 1-0.
Bramka! Biało-czerwoni trafiają do siatki! Podelektujmy się tym!
Ręce same składają się do oklasków. To wspaniała dla nas chwila.
Aż wam to dokładniej pokażę, bo nie za dobrze widzieliście.
Widzimy tę sytuację raz jeszcze.
Patrzcie, tutaj pięknie wrzucił.
Można było tej bramki uniknąć. Za bardzo odpuścili krycie w polu karnym i rywal to wykorzystał.
To nie widziałem, kogo to wrzucił.
Trzeba było szybciej wybijać piłkę.
I już wie kto wykorzystał.
Mieli sporo czasu, by zapobiec niebezpieczeństwu.
Brawo. Dobra. 1-0 to nie wygrana, tym bardziej w szóstej minucie. Także gramy. Dobra.
Otworzył nam się wynik. Jest 1-0.
Dobra, mam piłkę pięknie. Krychowiak ma.
Glik.
Sorry, że wszystkiego nie widać, ale po prostu nie mam takiej możliwości, żeby było widać po dwóch stronach.
Kamil Glik.
Także
Jóźwiak.
poczekajcie, ja
Doskonale odebrał teraz piłkę rywalowi.
coś zrobię. Czekajcie, ja robię cięcie. Okej, gramy.
Tutaj chyba kilka opcji rozegrania. Co i teraz, ale nadal może być tu groźnie.
O, brawo, Szczęsny. Tutaj Isak, to jest bardzo dobry zawodnik.
Ależ kapitalną obroną popisał się przed chwilą golkiper.
Daję do Jóźwiaka.
Ta interwencja na pewno przerwijmy, bo jest groźna akcja.
Zagrożenie nie minęło.
Kurde, Jóźwiak jest w takiej formie.
Gol, proszę Państwa!
Drugie jego trafienie w tym meczu.
To może być rozstrzygające trafienie. Mają już dwie bramki przewagi.
Dwie bramki przewagi, brawo.
Teraz ta obrona powtórka tej bramki.
Jóźwiaka właśnie ze Szwecją w prawdziwym życiu nie było,
Kapitalny kontratak. Rywale nie zdążyli nawet postawić zasięgu obrońców.
ale
Z takiej odległości strzelec ma zawsze ułatwione zadanie.
był Sebastian Szymański z młodzieżowców, Moder był i Bielik, także sobie też
No tym większy byłby wstyd, gdyby nie trafił.
Na razie 2-0.
tutaj później będziemy jakieś zmiany robić, oczywiście zależnie od wyniku. Jakby ktoś się pytał albo był ciekawy, na jakim poziomie gram, to gram na zawodowcu.
Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Ale cała akcja kończy się stratą piłki.
Na zawodowcu. Przepraszam, gram na klasie światowej. I muszę już na legendarnym powoli grać, także myślę, że jakieś odcinki z kariery będę niedługo nagrywał.
Sędzia pokazuje, że będzie rzut z autu. Kamil Glik.
Także spokojnie odcinki z karier będą.
Arkadiusz Milik.
I mam z kariery do wyboru
Krychowiak. Bednarek. Piotr Zieliński.
dwa kluby. Górnik Łęczna i Lech Poznań.
Glik. Glik.
Kto chce Lech Poznań, daje łapkę w górę. Kto chce Górnik Łęczna,
Arkadiusz Milik. Będzie groźna sytuacja dla Polski.
subskrybuje mój kanał.
Dobra, pięknie, Milik, dawaj. No i 3-0, Lewandowski.
Lewandowski! I mamy gola Roberta Lewandowskiego.
Ale jestem w formie. W formie. Dobra, widzimy się w 60 minucie i wam dam znać, jak dalej.
Raz.
Siemano, włączyłem właśnie nagrywanie, bo Szwecja ma nawet dobrą akcję, ale wyjmuje nas bramkarz Szczęsny i stały fragment gry dla reprezentacji Szwecji.
Próbuje szczęścia. Szczęsny pięknie to broni. Pierwsza klasa.
Nadal prowadzę 3-0. Także mecz jest nawet po mojej myśli się układa. Nie widziałem, że nie będzie tak trudno.
W okolice jedenastki teraz wrzuca.
Tutaj Zieliński wyjął.
Utrudniają mu rozegranie.
Ej, faul. Faul tutaj był i żółta kartka.
Ostry atak na nogi. To nie może się skończyć inaczej niż pokazaniem żółtej kartki. Tak, sędzia teraz uznaje, że to wykroczenie zasługuje na żółtą kartkę.
Aleksander Isak, żółta kartka.
Pełna zgoda, popieram decyzję.
Jeżeli na moim kanale będzie 10 subskrypcji, tak jak na starym kanale.
Dobra presja teraz, mają piłkę. Oj, obrońca teraz zawiódł, dał się ograć.
Oj, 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 3-1.
I gol! O rany boskie, co tu się dzieje?
Błąd tutaj
Kibice sprawdzają wytrzymałość naszych bębenków.
raczej, no nie zachowali się za dobrze nasi zawodnicy.
Opłacało się spróbować tego. Zasłużone gratulacje.
Pokażę wam to. Patrzcie.
Powtórka pokazuje, że od początku wiedział, jak sobie poradzić z tym obrońcą.
No, Szczęsny nie miał szans.
Ale tutaj mieliśmy też pokaz, jak należy wykańczać sytuację, gdy obrona naciska i nie pozwala dobrze przymierzyć.
Pokażę, tutaj widzicie, tutaj było to
Pełen spokój i skuteczny strzał w światło bramki.
i wykorzystał to Olson. I też no padła takim trapem bramka dla drużyny, dla reprezentacji Szwecji.
Mamy więc 3-1.
Pewnie jak wy ten film widzicie, to jak teraz mamy pewnie gdzieś o 15, bo zanim ja go
Przetrzymują piłkę, hamują tempo meczu, nigdzie im się nie spieszy.
wstawię,
Sędzia jednak dyktuje rzut wolny. Puszczenie gry nie przyniosło im korzyści, należało cofnąć akcję.
trochę też tam pomontuję, pododaję opisy, to też trochę minie, także musicie trochę poczekać na ten film.
Bednarek.
Jak
Biało-czerwoni dobrze dziś grają piłką, rywale nie mogą przejąć posiadania. Stąd też ten korzystny wynik.
Zieliński.
Jak on to zrobił?
Ach!
Wybił nad poprzeczkę piłkę zmierzającą do siatki.
Mocno strzelił. Pokażemy wam dobrą interwencję bramkarza reprezentacji Szwecji.
Biało-czerwoni zaczną z narożnika boiska.
Także jest. Dobra, my się już po prostu widzimy w przerwie i dam wam znak. No i jak widzicie, mam problem 3-2 i myślę, że gdzieś